Witam w kolejnym odcinku Dziennika Hardmod. I co mam powiedzieć? Wreszcie będzie ta walka z bossem, którą próbuję zrobić od 3 odcinków. I muszę przyznać, że mam nadzieję, że tym razem się uda. Chociaż w ostatnim odcinku sprawdziliśmy, jak to będzie wyglądało. Więc powinno być dobrze. Ja sobie praktycznie przeskoczyłem. Więc bałagan tutaj mam. Znowu nic nie robiłem, tylko czekałem na to, żeby nagrać. Tutaj jak mam te skrzydła, to się nad tym zastanawiałem i tak jak teraz podskoczyłem dzięki double jumpie, to sprawdziłem, jak to będzie wyglądać i faktycznie jest szansa, żeby zrobić to na większy... Myślałem, że nie będzie lagów. Na większym poziomie. I sprawdziłem sobie, jak to będzie wyglądać i dałem sobie bardzo dużo double jumpów i fajnie to działa. I jestem w stanie stwierdzić, że zdecydowanie nie będę korzystał z tak dużej ilości double jumpów. Więc 20 to jest chyba wystarczająco. I tak, skoro jest już boss, skoro jest już ten, to chyba będzie jeszcze młody. Okej. A ja go sobie zostawiłem jeszcze, żeby był... Tak, jeszcze to powinien dać radę z tymi 8 nasionami. I tak. Pierw go nakarmię. Nie starczy mi, ja nie mogę. 5 minut. Ludzie, no. Czy ja się postarałem? A nie zdziałał. Dobra, trudno się mówi. Może będą jeszcze jakieś. Ta, to się mi trudno skacze. Wracając do tematu. Te skrzydła. Ja sprawdzę jeszcze parę rzeczy z tymi skrzydłami. I muszę przyznać, że chyba działało to dobrze. Jeszcze co sprawdzam? Sprawdzam, jakby działać na ten pancerz. I muszę przyznać, że... Nie, chwila. Ja już wiem, co sprawdzałem. Bo ja nie sprawdzałem tylko pancerza, ale sprawdzałem także ten, jak to się nazywał? Ten zwiększony skok. I to sprawdzałem. I chodzi mi o to, że dzięki temu, że można wyżej skakać, double jump działa jeszcze lepiej. Ale tylko szkoda, że nie znalazłem żadnego sposobu, znaczy sposobu, nie znalazłem, jak to się nazywa, żadnego amuletu, który by to dawał. Właśnie szukałem jakoś specjalnie.
Więc możliwe, że jakiś będzie. Chociaż w sumie są amulety. Chwila, co ja gadam. Faktycznie są amulety. Na double, znaczy double jump. Na double jumpa też są, ale mi chodzi bardziej o te zwiększenie skoku. I to działa. I w sumie jestem trochę zaskoczony, muszę przyznać. O, nawet w takiej zbroi, jak mam teraz, a to jest dużo ponad tym, co w Minecrafcie powinno być, to działa na spokojnie. Przy okazji sprawdzałem też i myślałem, o ile myślałem wcześniej, że obrona, którą mam na tym, tak to dziesiątka, tutaj mam tę dziesiątkę, myślałem, że to zwiększy ten, zwiększy, jak to się nazywało, te pancerze tutaj, ale nie, to nie zwiększało. A co za tym idzie, też te skrzydła mają też udźwig lepszy. Znaczy nie tracą na udźwigu. No mniej więcej coś takiego. No więc tak. Chciałem na dzień przyjść, żeby było ten, by trzeba w nocy się bić znowu. A właśnie, bo sobie zapisałem parę rzeczy. A teraz sobie przypomniałem. Bomb Flower. A, znalazłem to, bo ten kwiatuszek chyba mam. Nie, tu bombę mam. I sobie stwierdziłem, że fajnie będzie to zobaczyć. Znaczy, fajnie będzie to sobie sprawdzić. To chyba jeszcze w inny sposób się robiło. O, tutaj nasiona do tego się robiło. Tutaj amulet. Do tego kwiatu. A więc tak, sobie znalazłem, chciałem to pokazać. Kolejna rzecz. Double jump, podbijanie skrzydeł. Tak, właśnie o tym mówiłem. I to jak sobie zrobię te double jumpy nawet bez tego boostu skoku, to będę mógł sobie latać na spokojnie, bez zdejmowania pancerza. I oczywiście mówię, że dobra. Jeżeli ktoś by nie ogarniał, dlaczego tak cały czas mówię, a sobie latam i tak, to dlatego, że teraz mój pancerz jest tak ciężki, że nie mogę wzbić się do góry. A właśnie dzięki temu double jumpowi jestem w stanie się podnieść wyżej. Więc się opłaca. Mikstura skoku przy double jumpie. O właśnie, to też powiedziałem. Mikstury sprawdzałem i korzystałem z tych, jak to się nazywało? Ref? O nie. Relikt? O właśnie, z tych. I szczerze mówiąc myślałem, że będzie można to robić w nieskończoność, jednak się przeliczyłem. Ale i tak, jak była mikstura skoku, to maksymalnie było Zwiększony skok. Tutaj było 2. To udało mi się osiągnąć piątkę. I mogłem cały czas zwiększać czas, więc to było całkiem niezłe. I tak, cóż, tyle miałem do powiedzenia o tych mikstur. Więc się opłaca. A co do jaskini pod bossem? O właśnie, skoro tu jestem, to też pokażę. I fajnie, to nie od... O fajnie, jeszcze prawie minuta. Nie odejdę jakoś daleko. Więc ja sobie tutaj nudziłem się, więc skoczyłem sobie tutaj. I patrzcie się na to, jak fajnie to wygląda. A nie wiem, czy tu światło będzie dobre, ale no fajnie to wygląda. W jaskinie. Ej, i żeby nie było. Teraz się podbiłem, dlatego że byłem że przyspieszyłem. Jak się szybko jeździ, to się można... Jak szybko się ten odbije, to można polecieć po prostu w górę. Więc to nie tak, że wcześniej kłamałem. Tak, lubię tak gadać, tak tłumaczyć. Ja w sumie sobie zdałem sprawę, że ja bardzo często jak coś mam opisać, to tłumaczę to jak komuś, kto nie ma żadnego styczności z tym. I w sumie wolę tak robić na wszelki wypadek. No, więc fajnie tutaj są te... Fajnie są te... Jak to się nazywa? Jaskinie. I przy okazji trochę szkoda ich, bo w pewnym momencie się ich pozbędę. A właśnie to też jest to i to nie jedno. O się nie mylę. Wydaje mi się, że jeszcze jakoś powinno być. Przynajmniej jedno. Tutaj, o się nie mylę, było. O właśnie tu. Wcześniej to nie patrzyłem. Co tu się dzieje? O, okej. O, tutaj jest wejście. Ale dymy. A nie, nie ma. Myślałem, że się świeci na wejście. Dobra, to ja wyłażę i walka z bossem się powinna zacząć. Tędy. Ja nigdy nie miałem problemu z tym. Z terenem. Znaczy z, jak to się mówi, z orientacją w terenie. Hej.
Nie wiem, czy coś fajnego, czy nie, ale wydaje mi się, że dużo osób się w Minecrafcie gubi. Chociaż moje wydaje się jest ani trochę niepotwierdzone, bo ja się na tym kompletnie nie znam, żeby oglądać ludzi. Okej, jest. Ile zmarnowałem? 10 minut. Okej. Dobra, skoro już tu jestem, to czas zacząć się przygotowywać. Teraz tak, które są które? To są te dalej, więc to będzie... Nie, nie. O, no co się dzieje? Ja naprawdę nie wiem, dlaczego to mnie wywala. To nie tak, że... Chwila. A torcze robiłem, ale nie. Bo przez długi czas te torcze działały na spokojnie, bo już trochę czasu minęło, od kiedy torcze robiłem. Więc powinno działać na spokojnie. Jest pytanie, czy ja tu będę miał ten? Nie. Myślałem, że będzie zdublowane. To jest tak. Jezus, co gdzie to jest? Minus 100. O. Chwila, moment. Okej, bo to jest Z. I 500 to jest w to. Tak, tu jest 500. Więc pierwsza ucieczka będzie tu. Druga 400, tu gdzieś tam. O, daleko. I trzecia to będzie 4600, więc gdzieś tutaj bym powiedział. Dobra. To stąd mogę zacząć. Ale zanim to, co ja tu mam? Miksturki najpierw. I jako, że już nie mam miksturek innych, to to będzie moje ostatnie. To mi się wydaje, że mam jeszcze, o właśnie, miksturka leczenia. Taki ostatnia szansa. Co tu jeszcze mam? Się zastanawiam. No właśnie widzę, że nic. Okej. I noc się zbiera. A, dobra. Wezmę najpierw tą noc zrobię. Ja się prześpię. Ej, chwila, moment. Jest 10 minut odcinka i przecież ja się wyspałem na początku. Czy Minecraftowy dzień nie trwał 20 minut? Nie, mi się wydaje, że dłuższe były, a nie ten, tak krótko. Ej, właśnie teraz o tym pomyślałem, ale czy aby na pewno ucieknę od tego? Od tego bossa? W razie czego? A nie żeby coś, ale to on się też teleportuje. Ja teraz dopiero o tym pomyślałem.
I jest źle. Dobra, to się mówi trudno. Zastanawiałem się, żeby otworzyć te wszystkie okna. Ładnie. Myślałem, że jak zaczynałem te dwa pierwsze otwierać, to myślałem, że wszystko będzie takie nieogarnięte. A tutaj widzę, że ładnie się potwierało. Ej, a gdyby tak jeszcze tutaj środkowe zrobić, to było fajne. Chyba patrzyłem na to gdzieś kiedyś, jak się robi okna, w zależności od kraju chyba. I w Polsce i było mowa o charakterystycznych dla Polski oknach. Właśnie teraz o tym myślę. I faktycznie takie potrójne się raczej można znaleźć w starszych domach. Starszych, chyba nawet nie wiem, nawet w szkołach są potrójne. I tego jestem pewny, bo każda szkoła w Polsce wygląda tak samo. To jest niesamowite. Muszę przyznać. Dobra. I teraz mam nadzieję, że go nie trafię, bo będzie problem. Okej. To ściągnąć. Dwa amulety na wszelki wypadek. Jeśli będzie problem. To najpierw idzie później to. To pójdzie tu na koniec. I miksturka pójdzie gdzieś tutaj wcześniej. Dobra. To jest 3 minuty. To jest minuta, więc to wezmę na koniec raczej. Tutaj wszystko to jest to leczenie trochę szkoda, ale niech będzie. I to jest 10. No nic w takiej kolejności to pić. Tylko tutaj ta minuta, znaczy półtora niby, ale trochę szkoda. Chociaż tu mam absorpcję 2, więc w sumie odporność 3 minuty. To poszło tak. Okej. O, stresuję się. Dobra. I tak trzeba będzie chwilę poczekać, żeby wszystko się zrobiło. Okej. Trafić nie mogę. Nie mogę go trafić, a jednocześnie nie mogę... Nie chcę go zabić znowu przez przypadek. Jest, w końcu. A. Co to było? Jakiego... Ja z nim wcześniej walczyłem, to nie było takie mocne. O tym właśnie mówiłem, że będzie już... A.
Uciekać. Gdzie on się zwiał? Mi za mną latał. Nie, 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 nie. O fuck. Ja nie chcę nic mówić, ale ja jestem niezniszczalny. Gdzie uciekasz? Dlaczego mi ta broń nie strzela? W sumie te są szybsze. O fuck. Nie, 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 nie. Nie wiem, co to robi, ale się boję. Ja nie mogę. Chwila, moment. To pójdzie na miniaturkę. Normalnie. O ludu. Chwila, moment. O ludu. O. Chwila, jak ja mogę to zrobić? Okej. Nie wiem, że to wystarczy. Czemu mi podbiło? Mam nadzieję, że dobrze klikałem. Dobra, jest coś tam. Widzę. I tak. Teraz najważniejsze. Robię to. I robię sobie, gdzie to jest? Tutaj. Bo strasznie nie chcę stracić czegokolwiek. Plecak jest otwarty, drugi też sobie wezmę. I wszystko teraz niech do mnie leci. Dobra, i tutaj, bo co go pokonałem. Ale tego, że to taki... Ja się naprawdę nie spodziewałem, że to będą takie te... No to aż brak mi słów. Znaczy, to nie jest dla mnie nic nowego, że nie mam słów, że brak mi słów. Ale wow. Dobrze pomyślałem, że jednak jego ostatni atak należy szybko go zaatakować. Coś mi się wydaje, że zmarnowałem całkiem sporo tych łusek. Właśnie, jestem głupi, trzeba było jeszcze to włączyć wcześniej, a nie teraz. Byłoby lepiej. Dobra, teraz na dół. O, i okultyzm widzę. Jak miło. I piasek. I szamot. Ten denerwujący.
Okej. Że tutaj, nie wiem, czy tutaj wszystko z niego zebrałem. Mam nadzieję taką przynajmniej. Jestem przekonany, że to, co tutaj ten piasek spadł, to jest jego robota. Tutaj łażę, bo boję się, że mogą coś nie trafić. A właśnie, bo ja nie używałem tego przecież miecza, żeby go dobić. Dobra, trzeba sprawdzić fantę. I widzę, że będę musiał z nim walczyć jeszcze raz. O, ludu. Ciekawe, czy to faktycznie tak działa. Będę musiał sobie sprawdzić z jakimś modem na ten diament. O, ludu. Faktycznie zmarnowałem. O, ludu. No szkoda. Ale ta dziura to jest pokaz tego, że nie należy z nim walczyć więcej. Ja się tego nie spodziewałem. Dobra. Następna walka będzie już dużo bardziej kontrolowana i z dużo lepszą bronią, muszę przyznać. Planuję w końcu przejść na następny poziom tych broni i ogarnąć sobie najlepszą możliwą snajperkę. Ale wątpię, czy to jakoś szybko zadziała. O, mam jeszcze to. Chwila, moment, moment. Gigant Sniffer? Bo tutaj to od niego dostałem. Tutaj to w ogóle nie można sprawdzić, z czego to się dostaje. Tutaj na przykład można, to nie. O, chwila. 7-4? 7-3. To jest lepsze od mojego. Trzy odrzut. O, no. Dobra, to sobie sam posprzątam u siebie. Ale jeszcze czy ja tutaj mogę to sprawdzić? Nie. Chciałem jeszcze sprawdzić, bo coś pamiętam, że było wpisane coś o... Bo, nie bossie, jak się nazywało. Ile ja mam tych żyć? Nie bossie, o, tylko obsydianie coś u niego pisało. Mi się wydaje. I się nie dziwię. A właśnie, ja sobie teraz myślę. A gdyby tak zawalczyć z nim w kopalni, to musiałbym tam oświetlić czegoś, żeby tych potworów nie było.
Ale to miałoby rację bytu. Muszę przyznać. W sumie zaraz sprawdzę i zobaczymy, czy to będzie miało rację bytu. Odcinek jest za długi? Zdecydowanie. Okej. Tutaj Terramiti. O, idealnie jest pełne. Ale gdzie to jest tu? Okej, właśnie mam tą bombkę. A nie wiem, czy to jest, ale może kiedyś coś sprawdzę. Recommended. To wiem. Arena in imperative to the summer fight. Your arena should include some obsidian blocks for blocking the beam attack. And super sniffer spirit bomb can tear the arena, so watch out. A czy to jest właśnie ostrzeżenie przed tym, co tam widziałem? Przed tym dołem wielkim. O, lodu. Ale byłem niepowstrzymany, muszę przyznać. Się nie spodziewałem, że prawie mi życie nie zejdzie. W sumie wydaje mi się, że nie będzie to wielki problem, gdybym tutaj z nim walczył. Choć szczerze powiększyłbym ten obszar. I na pewno nawalił tutaj masę pochodni. Jak miło. Jak tych krasnali nie lubię, bo oni wszędzie są. Okej. A właśnie, nie wiem, czy mówiłem, ale tutaj próbowałem wrzucić, jak to się nazywa, 60, ten sufit przygotowany i było za duże. Po prostu wystawało poza te chunki, bo tutaj trzy kopie, nie, cztery. A nie, okej, dobra, teraz to wytłumaczę tak lepiej. Te cztery chunki powinny wystarczyć na 60, ale to przez to, jak mam ustawione to. Więc byłoby nierówno, gdyby te trzy chunki na te trzy chunki wlazło, ale musi być te ustawione w odpowiedni sposób, więc no odpada. Tutaj jest jedno, to jest w połowie się nachodzi, jak widać. Ten przyszedł to chunk tu, no to tam by nachodziło, więc niestety nie mogę się tym bawić. Czy o tym mówiłem, że zrobiłem tutaj farmę diamentów? No nie przypominam sobie. A podczas montażu nie jestem jeszcze na poziomie, w którym tutaj kopałem. Jeszcze tam kopałem. Nie, tam wodę robiłem. Chyba 132 będzie następny montowany.
Okej, jeszcze tak na koniec powiem, że miałem w planach zrobić kolejny maraton, ale jako że nie widzi mi się, żebym w najbliższej przyszłości skończył swoje obecnie czym się zajmuję. Kto wie, to wie, ten wie. I żebym tutaj sobie trochę pograł, żeby mieć jakiś zapas odcinków. Gdzie jest Jack? I teraz mam te... Chwila, te 30 wrzuciłem? Nie, ej, jeszcze 30 nie wrzuciłem. Czy ja mam jeszcze 7 zapasu, z tych chyba będzie nawet 8. To może jakiś mały maraton się uda zrobić. Dobra, z mojej strony to było na tyle. Ja się żegnam i cześć. Oczywiście jestem niewidzialny. Cześć.